Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy robić, jak już chyba wywnioskowaliście po tytule, wyspę, jaką wyspę dla sadzonek, wyspę drzew, no coś takiego, jakoś tak zrobię tytuł i no tak, drzewo no widzieliście wcześniej, ale nie widzieliście tego. Jak coś, nie było mnie przez 2 dni, bo budowałem właśnie ten domek, pozyskiwałem surowce. Z cegłami to było strasznie, ale to strasznie, ale to strasznie trudno, żeby je jakoś znaleźć. Ale się udało. Mam też lampy, mam dzwon. No i przez te 2 dni ogólnie chodziłem po kopalniach, też na tą wyspę tam zajrzałem sobie. Przy okazji zrobiłem też tutaj tą, no nie, jak ja teraz stąd wyjdę? Zrobiłem też tutaj piwnicę. <laughs> Ale no oczywiście jeszcze jej nie skończyłam. Jeszcze dzisiaj się pojawi jeden film z właśnie z piwnicą. Bo będę dzisiaj jeszcze robić sobie te wszystkie tutaj ściany. Znaczy na pewno pojawi się dzisiaj albo jutro. I w tym tygodniu ogólnie powinienem być aktywny, ale niczego nie obiecuję. Bo może się okazać, że na przykład nie będę miał pomysłu na film, bo teraz nie miałem pomysłu na film, a więc sobie zbudowałem ten domek. I tak mnie wciągnęło, że dobudowałem już do połowy tego domku i tak sobie pomyślałem, że to już by było tak słabe budować od połowy ten domek. No i tak, teraz wam przedstawię, chyba jeszcze wnętrze nie jest zrobione. Tak, wnętrze nie jest zrobione. Mamy maksymalnie właśnie tutaj łóżeczko, piecyk i crafting table. Mamy właśnie to krosno, mamy stół kartograficzny i tutaj sobie mapę będziemy robić. Mam też tutaj te beczki i ogólnie mam tutaj właśnie farmę. Z tym czymś tutaj to coś będę musiał zrobić. W ogóle to drzewo nie wyrasta, więc je zniszczę, żeby jeszcze nam nie wyrosło przypadkiem przy tym. Kwiatki chyba też jednak zniszczę. Weźmy sobie, zamienimy z tym. Załóżmy, posadźmy te kwiatki. Gdzie by sobie posadzić? Tutaj weźmy. Tu. I załóżmy tutaj. I tu. Tak, nie, jest trochę zbyt blisko. I tak. Tutaj to będzie mniej więcej po środku. Przy okazji tak, mam tutaj, właśnie mi się robi mączka kostna. O, już się zrobiła. Tutaj jeszcze nie.
O, no to trochę za dużo tych drzewek daje. Dobra, to ja tam za chwilę dam jakieś owocka, warzywa. Ale teraz właśnie zajmijmy się samą tą wyspą, która będzie albo tam, albo tu, raczej tam. Właśnie chodzi o to, że tutaj zniszczyłem te drzewa, które tutaj były, bo tak jakby one przeszkadzają mi trochę w samym wyglądzie tej wyspy, bo ta wyspa wyglądałaby dużo ładniej bez tych drzew. A więc zrobię tam sobie tutaj, zrobię. Tak, mam właśnie te sadzonki wszystkie i mam trochę derta i tutaj właśnie lawę sobie w jaskini znalazłem. I sobie tutaj właśnie wlałem lawę, żeby załóżmy, nie wiem, palić jakieś śmieci. Potem przypadkowo zniszczyłem to i pomyślałem sobie, że do dzisiejszego odcinka z piwnicą właśnie zrobię sobie trochę tego. Zrobię sobie trochę właśnie glowstone'a. I bo właśnie zamierzam sobie pójść jeszcze dzisiaj pomiędzy odcinkami do Netheru, bo tam jest trochę więcej tej lawy. Tyle, że teraz po nią nie pójdę, teraz sobie łopatę muszę zrobić. Tylko właśnie teraz się zastanawiam, czy mam jakiekolwiek drewno, żeby zrobić sobie tą łopatę. Bo tak jakby nie widziałem. Ale możliwe, że mam całą gotową łopatę w tamtym drugim domku. Albo możliwe, że mam tutaj łopatę. Po co mi łopata? Po to, żeby tam sobie wykopać właśnie ten piasek, bo tak jakby jest trochę mi niepotrzebny. No i tak. <clears throat> Muszę teraz tutaj sobie zrobić takie coś dookoła, żeby mi woda nie wleciała, bo nie chcę potem tego wybierać jakimś wiadrem. Wolę raczej, żeby ten odcinek był dość krótki. Znaczy, no, krótki oczywiście nie będzie. Zajmie mi to z 20-30 minut, by zrobić całą taką wyspę, jakbym chciał. Trochę mi to niestety właśnie zajmie, ale przynajmniej będę miał gdzie sadzić drzewa, bo teraz cały czas, wiecie, cały czas musiałem sobie sadzić na tamtej mojej wyspie. W ogóle teraz się czuję, jakby to była jedyna wyspa na całym morzu. Ale jeszcze tam jest i tam. Znaczy oceanie. Właśnie nie wiem, jak to jest możliwe, ale tak samo z siebie, bez żadnego dostosowywania świata, się na samej wodzie. Tutaj zrespawnowałem. Zespawniłem. Na wyspie ogólnie.
No i najpierw wydawało mi się szczerze, że nie ma żadnej wyspy oprócz tej. Znaczy, że jest jakaś, ale że trochę dalej, a potem się okazało, że tu jest, tu jest, zapewne tam jest, tam jest, zapewne tutaj też jest dalej. No i widać domek. I dopóki właśnie nie zbudujemy drzewa do końca, to będę mieszkać sobie w tym domku. Co nie? No tak jakby to będzie najbardziej sensowne wyjście. Żeby to wszystko ładnie... O nie. I teraz woda. Dobra. Mogę wam to wyciąć, chociaż trochę z tym będzie robota. Ja zamierzam to szybko dzisiaj wrzucić. Co nie? A więc... Nie wiem, mógłbym wam to wyciąć. No, ale właśnie chodzi o to, że kiedy chcę tak jakby zmontować film, to muszę mieć dostęp do PlayStation, bo tylko na PlayStation umiem montować, tylko na PlayStation mam jakiś program do montowania właśnie filmów. A żeby mieć na PlayStation to pół godziny albo godzinę, to bracia muszą mi dać, bo oni też sobie muszą chwilę pograć. No, dobra. No to muszę się uwinąć z tym wszystkim. Chociaż ten film jakoś najdłuższy nie będzie, jak tak sobie patrzę. Że jak było na 5 minut, to dopiero tutaj przyleciałem sobie na tę wyspę. Co to był za dźwięk? Dobra, trochę dziwny dźwięk, ale dirt mi się kończy. Boże, ja mam te prawie 3 staki tego. Prawie 3 staki... Prawie 3 staki sadzonek, a tutaj dirt mi się kończy. No i właśnie jak ja... Tutaj jest za mało miejsca na te wszystkie sadzonki. Bo ja nie zamierzam ogólnie obok siebie idealnie, centralnie kłaść, tylko tak mniej więcej co 4 kratki. Co nie? Bo jak położę tak idealnie obok siebie ten dirt, to... Znaczy nie dirt, tylko te sadzonki, to wtedy to dość marnie wyjdzie, tak jak tam ostatnio. Tam ostatnio centralnie obok siebie położyłem i potem przez te 2 dni na survivalu cały czas próbowałem to kopać. I ostatecznie dopiero dzisiaj, właśnie paręnaście minut temu mi się to udało skończyć. Potem zbierałem dirta i sadzonki jakoś tam do kupy. Po całej wyspie, we wszystkich skrzynkach szukałem właśnie. O, już mi się przypomniało, gdzie może być dirt. Kawałek chociaż dirta.
Właśnie tymi tutaj blokami mi się nie uda zbudować, więc lecę po resztę dirta. I tak, tutaj właśnie sobie zniszczyłem tą ziemię, ten dirt, żeby postawić sobie tutaj piasek, bo no tak sama ziemia tam stojąca to by brzydko wyglądało, ale teraz idziemy sobie tutaj, gdzie już mi ten dirt sobie, wiecie, zmienił się w trawę. I będę to musiał tam jakoś zaplanować, bo tam ogólnie to strasznie niefajnie wygląda i strasznie trudno się wychodzi, bo przy każdym wyjściu trzeba stawić nowy blok jakiś. A tu jest dirt właśnie. I to jest niestety cały dirt, jaki mi tutaj został, a więc teraz będziemy musieli jeszcze lecieć sobie do kopalni jakiejś, którą oczywiście zrobię tam na dole, ale dopiero w odcinku z piwnicą. Bo teraz to raczej nie ma największego sensu. No i tak, teraz muszę polecieć sobie do kopalni. Jeszcze ewentualnie przejrzę te skrzynki, czy przypadkowo jakiegoś dirta nie zapomniałem. Nie, nie ma. A więc to tak. Nie, nie leci woda, nie leci, to dobrze. I tak, niestety tutaj będzie mi trochę trudno pozyskać dirt, bo tam za chwilę się może jeszcze woda zacząć lać. Więc sobie może jakimś takim... Czekajcie. A, bo to jest tutaj trawa. O nie, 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 nie. O Boże. Czy jednak nie skończył... Ej, o co chodzi? Czy tutaj nie było jakiegoś bloka? A nie, tutaj było... Tutaj i tak było. Okej. Dobra, sobie dirta biorę. Kładę z piasek. No niestety trochę przymało tego mam. Dirta. No i teraz skąd ja go mam wziąć? Wydawało mi się, że się przygotowałem do tego filmu, ale najwyraźniej się nie przygotowałem właśnie. Bo mi się tak wydawało, że tyle dirta na pewno starczy. No bo tam było ze 100 par... No, bardzo dużo tego dirta tam było. No i tak mi się wydawało, że tyle będzie mniej więcej starczyć, ale nie starczy. Więc będę teraz musiał jakoś się ratować tym, co tutaj mam. Jakimiś tutaj resztkami dirta, które są w tych wszystkich wyspach. Co nie? Sobie tutaj postawię dirta. Tak.
No i jeszcze tutaj jest chyba jakiś dirt. A nie, to nie jest dirt. No teraz do końca odcinka będę mówić, cały czas będą używane słowa dirt. Ech, trochę mi szukanie tego dirt zajmie. Tutaj. Tutaj sobie za chwilę wstawię piach. Dobra, jeszcze troszkę. No tak jeszcze trochę musimy tego zebrać. To wtedy jakoś mi będzie pykło, starczyć mi będzie. Dobra. I tutaj. Teraz załatamy to wszystko ładnie piaskiem. Nic nie widać. Nic tu nie było robione. Dobra, to trzeba z góry zniszczyć, żeby szybciej to trwało. Właśnie chodzi o to, że tutaj to jest jak kopanie, załóżmy, żelaza tym kamiennym kilofem. A nie, jednak nie. To jest jak kopanie piaskowca drewnianym kilofem. Może jednak jakoś inaczej. Dobra, to ja tam wracam. A no tak, jeszcze może tutaj coś być. Bo tutaj tych chestów nie sprawdzałem. No tak, tutaj miałem mączki kostne właśnie chować. No i trochę mi zajmie to szukanie jeszcze, a więc możecie sobie trochę przewinąć. No, dirt potrzebny. Tutaj nie ma skrzynek, a więc idę. Trzeba będzie kombinować z tym, co mam. <clears throat> No, niestety, jeszcze to mi trochę zajmie. I to tak trochę dość dużo. Niestety. Czekajcie. Ile to mam bloków? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18.
Sobie trochę jeszcze tutaj zbuduję. No niestety nie starczy mi. Czyli sobie postawimy jakieś tutaj pierwsze sadzonki. To raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Dobra. No dobra, to sobie tutaj postawimy. I raz. Raz, dwa. Raz, dwa. Nie, raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. I tak. To zaraz tutaj co dwa znowu. I się nie łączy, dobra. Niestety się nie łączy. Chociaż no zróbmy to tak, żeby się łączyło tutaj. Dobra, tak, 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 tak. No i trochę nam to sadzonkowanie zajmie. Ciekawe, kiedy pierwsze drzewa wyrosną. Dobra, jest co dwa. Dobra. I teraz jeszcze tu. Sobie tak weźmy, zróbmy. Się tak zastanawiam, że jak się tak trochę ściemnia mi, bo mi się tutaj raz na jakiś czas tak ściemnia, to co się wtedy dzieje? Czy po prostu, nie wiem, czy... Mi się wydaje, że jakieś drzewa wyrastają, ale tutaj nie widać, żeby jakiekolwiek wyrosło. A to jest takie trochę dziwne. Na kratkę to zrobimy. Może nawet tutaj pomiędzy właśnie tymi krateczkami może zrobię to dziury na wodę.
Dobra. Jeszcze trochę. No i sadzonki mi się już powoli kończą. Chociaż tak mi się wydaje, że mi starczy. Dobra, i sobie zróbmy te dziury na wodę. No, tutaj trzeba będzie też zniszczyć to, ten piasek nasz. No to, o Boże. Serio? Nie wziąłem kilofa. Dobra, jest woda. Jakaś woda jednak jest. Dobra. Oby nie było twardych bloków żadnych. Bo to będzie takie trochę smutne. Jak się okaże, że będą jakieś twarde bloki. Dobra. Po odcinku jeszcze tutaj będę musiał wypełniać, że to na miniaturce jakoś fajniej wyglądało. Sobie miniaturkę zrobię, jakoś z tą wyspą tak na zewnątrz. Jeszcze trochę mi to niestety może zająć. Dobra, jeszcze tutaj. No i mamy 20 minut 33 sekundy. Dobra, tak, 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 tak. Jeszcze tylko tutaj. Tu. No, jednak jeszcze trochę dużo tego. Oby mi ta łopata wystarczyła, bo szczerze mówiąc nie chce mi się nawet dirta kopać rączką. Wolę mimo to mieć łopatę do tego.
Dobra, 21 minut już mamy. Czyli może nam albo wyjść 25 minut, albo pół godziny. To już zależy. Dobra. Jeszcze tu. No nie! Wiecie, bo ja nie chcę tak zostawić tego tak bez tych tutaj odcinek takich. Dobra. Jest wszystko, jest, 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 jest. Jest nadal wszystko. Szczerze mówiąc, można by było jeszcze tutaj, chociaż nie ma sadzonek. No, dobra, no to... Czy my się umówiliśmy? Nie. Robiliśmy to chyba dwie noce. To wpiszę time set 3000. No i tak, w kolejnych filmach może się postaram z jakimś lepszym głośnikiem, bo tak to tutaj tylko komputer nagrywa dźwięk. <clears throat> Ale przy kolejnych filmach postaram się jakiś głośnik sobie załatwić. Znaczy dzisiaj wieczorem jeszcze będzie tak, jak jest teraz. Ale no wiecie, możecie się już spodziewać, że za jakiś czas ogólnie filmy będą trochę bardziej jakby fajne, lepszy dźwięk będzie. I ogólnie powiem wam tak, że miniaturki też będą inne za jakiś czas. I postaram się pobrać jakieś shadery, chociaż to będzie trudne. Na pewno spróbuję tak, żeby były pochodnie, żeby sobie świeciły tak w rączce. I żeby niebo było nie takie minecraftowe, tylko takie raczej lepsze. Albo woda. To już zależy. Co by było według was lepsze, woda czy niebo? Napiszcie w komentarzu. O nie, drzewa mi wyrastają w głowę. No i tak, ja się z wami żegnam. I cześć.